Cześć, witajcie na moim kanale, NX_ z tej strony. Uruchomioną grę na Amidze 1200 Naughty Ones. Ta gra też występuje w wersji na ECS. I taka jest no, taki problem z tą grą, że gra się normalnie uruchamia, normalnie gramy, jest to teraz w tej chwili jest trzecia plansza, no coś zaraz pokażę. Chcę wejść po prostu do następnej planszy. Patrzcie, co się dzieje. Po prostu nie mogę grać jakby dalej, nie wiem, co się dzieje. Dodam tylko, że czy to jest wersja AGA czy ECS, nie ma znaczenia, to samo się dzieje. Grę ściągnąłem specjalnie z Caffeine OS-a, bo tam ta gra normalnie na mojej Amidze działa, na PiStormie, więc nie wiem, czy to jest kwestia ustawień gdzieś w WHD Loada samej gry. Jest to tylko na razie jedna gra, którą znalazłem, która tak się dziwnie zachowuje, bo ogólnie wszystko graficznie jest spoko, nie ma żadnych artefaktów. Nie wiem, co się kurde dzieje. Może wy będziecie mieć jakąś odpowiedź, gdzie szukać ewentualnie coś, co pozmieniać. Jestem bardzo ciekawy, czy u was tak samo się dzieje, bo w wersji ADF normalnie działa, tylko w wersji, nie wiem, co tutaj się dzieje, co tu się odwala, nie mam po prostu bladego pojęcia. Wgrywałem już kilka wersji, wszystkie działają tak samo. Także jakby ktoś miał jakąś podpowiedź, proszę pod filmem. Może się to jakoś uda. Tylko dodam, że mam tylko system 3.1 zainstalowany na PiStormie. Nie mam Caffeine OS-a, znaczy Caffeine OS mam na innej karcie, ale nie używam go na razie. Chciałem spróbować swój system zainstalować i takie cudawianki mi się pojawiają. Tak jakby ktoś miał jakiś pomysł, to proszę komentarz pod filmem. Pozdrawiam, NX_Arcade.pl. Hej!